Witajcie! Gwiazdy, celebryci, influencerzy, to im poświęcamy nasze modowe odcinki. Specjalnie dla Was prezentujemy stylizację najpopularniejszych osób i podpowiadamy, gdzie znaleźć inspirowane nimi rzeczy. W opisie zawsze podajemy też linki do sklepów. Jeśli oglądacie nas po raz pierwszy, nie zapomnijcie więc o subskrypcji i włączeniu powiadomień, a wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się na naszym kanale. Basia Kurdej-Szatan to celebrytka o wielu talentach. Jest aktorką, piosenkarką, prezenterką, a także rozpoczęła pracę nad własną książką. Fani kojarzą ją z takich programów jak Kocham Cię Polsko, The Voice Kids, a przede wszystkim z serii spotów reklamowych znanej sieci komórkowej. Basia była finalistką w Tańcu z Gwiazdami, oprócz tego laureatką kilku telekamer, co świadczy o jej wielkiej popularności i sympatii, jaką cieszy się wśród fanów. W życiu prywatnym oczekuje swojego drugiego dziecka i chętnie dzieli się z internautami fotkami oraz informacjami na ten temat. Dlatego dla wszystkich wielbicieli tej gwiazdy przygotowaliśmy nasz odcinek i propozycje zakupowe inspirowane jej stylem. Zapraszamy do obejrzenia zestawienia i teraz szybko przechodzimy do pierwszej pozycji. Na gorące letnie dni świetnie sprawdzi się stylizacja, w której bluzka na ramionczkach została zestawiona z denimowymi shortami. Wyszukaliśmy dla Was zbliżone rzeczy. Top o swobodnym fasonie kupicie w Reserved. Jest wykonany z wiskozy oraz lnu, ma dekoracyjne guziki i dodatkowo baskinkę w dolnej części. Aktualnie jest na promocji za niecałe czterdzieści złotych. Natomiast jeansowe shorty o regularnym kroju i z podwiniętą nogawką znajdziecie w sklepie internetowym House. Tak jak u naszej bohaterki są wykonane z jasnego denimu oraz mają modny efekt spranego materiału. Bardzo uniwersalnym elementem garderoby będzie luźna koszulka z aplikacją w paski. Znaleźliśmy dla Was niemal identyczny model. Bawełniana bluzka ma głębszy dekolt oraz z przodu imitację kieszonki. Aktorkę na wielu zdjęciach z Instagrama można zobaczyć w bluzach, a jedna z nich to model o turkusowym kolorze. Dla miłośników takich pasteli mamy propozycję ze sklepu House. To swobodny krój z obniżoną linią ramion i rękawami zakończonymi ściągaczem. Link do niej znajdziecie w opisie. Celebrytka często wybiera luźne stylówki, a w tej uwagę przyciąga barwna kurtka New Balance. Dostaniecie ją na oficjalnej stronie marki. Jest teraz w świetnej promocji, więc jest to najlepszy moment, aby kupić ją dla siebie. A co powiecie na torebkę inspirowaną stylem Basi Kurdej-Szatan? Okrągły jej kształt jest teraz hitem sezonu. Dlatego już spieszymy z inspirowanym wzorem, który znajduje się w ofercie sklepu Born to Be. Ma dekoracyjny napis po zewnętrznej stronie i długi pasek do noszenia przez ramię. Spójrzcie tylko na ten piękny model sukienki wykonanej z połyskującej tkaniny. Sprawdził się u aktorki również w ciążowych stylizacjach. Na uwagę zasługuje przede wszystkim jej kolor. I kierując się nim mamy dla Was zbliżony model wprost ze strony rene kropka p l. Ma kopertowy, głęboki dekolt oraz marszczenie w talii. Jest to oczywiście krój o długości maxi. Ta fotka zainspirowała nas do wyszukania sukienki typu hiszpanka, dodatkowo ozdobionej zwiewnymi falbankami. Wybraliśmy wzór ze sklepu internetowego Born to Be.
Pokryty w całości aplikacją w delikatne kwiaty. Jeśli spodobał się Wam ten fason, linku do niego szukajcie w opisie. W tej kategorii ubrań zaprezentujemy jeszcze model z florystycznym nadrukiem, który świetnie sprawdzi się w okresie wakacyjnym. Sukienkę inspirowaną tym stylem znaleźliśmy w sklepie René. Jest na nieco cieńszych ramionczkach i ma dekolt z falbaną. Do celebrytki świetnie pasuje marynarka w niebieskim kolorze. Jeśli są wśród Was fani takich barw, koniecznie zajrzyjcie na stronę Mohito. Proponowany przez nas model nie ma klasycznych klap i według nas prezentuje się bardzo modnie. Marynarka kończy nasze zestawienie, a my czekamy na Wasze komentarze, która z rzeczy spodobała się Wam najbardziej. Pamiętajcie też o naszym sklepie dla ciekawskich oraz o tym, że znajdziecie nas też na Instagramie. A słyszymy się niebawem w kolejnym odcinku, więc kliknijcie suba, aby wiedzieć, kiedy się pojawi. Do usłyszenia, cześć!